Witam, akwarysta niedzielny. Mały update'cik, czyli co u mnie słychać. E, zaczynamy od Bieda H T, sześćdziesiąt litrów. Co w tym tygodniu się wydarzyło? A się wydarzyło. W ostatnim filmie, czy tam w przedostatnim filmie mówiłem, że super, hiper akwarium, zero glona i tak dalej, nic tylko zakładać rośliniaki. No i, i dobrze pisaliście w komentarzach, a zapamiętaj sobie parametry, tak trzymaj, kurde, nie ruszaj, nie, bo jak coś zaczniesz ulepszać, to zepsujesz. No i oczywiście, że was nie posłuchałem i zepsułem. A mianowicie, po pierwsze, ee, tu pokażę się zdjęcie mojego skimmera własnej roboty. E, I ten skimmer wciągnął mi e, ryby. <laughs> Trochę zniknęło tutaj, jak widzicie, nie ma tego mojego tygrysa, który kurde, no niestety odszedł tragicznie. E, trochę tych maluszków takich, tych, tych, takich, o, co tam sobie pływają, też w filtrze znalazłem. No i oczywiście krewetki, które tutaj są. E, trzy sztuki na pewno są, bo je wyłowiłem z filtra. Odzyskałem z odzysku. No i e, przy okazji wywaliłem watę e, filtracyjną, e, tą włókninę, czy tam watę, czy jak to tam zwał, tak zwał. E, I wymieniłem na nową, bo była bardzo zasyfiona, o dziwo, mimo to, że tutaj nie ma jakiegoś wielkiego syfu, ani liści, ani jakiś tam ten, no to była czarna po prostu i no jak prawie jak w moim trzysta pięćdziesiąt. No to jedna rzecz, <clears throat> tak? Druga rzecz. Mierząc parametry e, tydzień temu e, stwierdziłem, że azotu jest dwadzieścia, e, potasu jest mało, dziesięć, piętnaście i tak dalej. Hmm. No i co, co sobie, co sobie pomyślał Darek? Darek sobie pomyślał, że na według wszelkich tych kurczę e, stosunków e, podawanych na internecie dziesięć, jeden, dwadzieścia, N P K i tak dalej, i tak dalej, no to ja tego potasu troszeczkę doleję więcej, żeby przynajmniej było jeden do jednego z tym azotem. No i tak zrobiłem w tamtym tygodniu, to było, nie pamiętam, w sobotę, czy w niedzielę, czy w piątek, podmieniałem tutaj wodę, z tego, tego potasu dodałem mniej więcej tyle, ile, ile ma, ma być te dwadzieścia P P M-ów.
Ha, no i w tygodniu przyszedłem sobie z pracy, jak gdyby nigdy nic, zaglądam do akwarium. Mówię, kurde, ale okulary mam... <clears throat> Wtedy mówię, ale okulary mam za, za, zachlapane czymś, czy coś, coś, jakaś taka mgła, kurna, w tym akwarium się pojawiła. Przetarłem okulary, okulary też były brudne swoją drogą. Patrzę, a na przedniej szybie cała szyba jest w takim delikatnym nalocie. To nie były zielenice punktowe, to były bardziej chyba początki, początki nitek. Mówię, o kurna, ale sobie narobiłem. Pierwsze co, a pierwsza myśl, kurczę, zostawić, dolewać, mierzyć, kurna, nie wiem co robić, tak? No ale pierwsze co było, poszły, poszły testy w ruch i co się okazało? Azot spadł do dziesięciu według testów Zooleka. Potas prawie dwadzieścia pięć, więc ucelowałem z tym, z tym dawkowaniem tego potasu. E, no ale poskutkowało to tym, że wywaliło, wywaliło glona, wywaliło glona. Aha, jeszcze jedna, jedna, jeden taki objaw, który, który zauważyłem, to na tej Ludwigi Super Red te nowe listki były poskręcane. One dalej, jak tam u góry zobaczycie, dalej widzicie, na tej jednej, jednej tej Ludwigi są skręcone, ale od środy odpukać w niemalowane, kurna nie mam, od środy szyba jest czysta. Akwarium nie, akwarium jest przed podmianą, chociaż w środę robiłem podmianę i to taką dosyć dużą, ponad pięćdziesiąt procent wody podmieniłem. Nie dolewałem już potasu, dolałem tylko ten tropiki zielony, zielony nawóz, żeby zwiększyć N O trzy. No i sobie pomyślałem, o, pokazały się wy, wy ten, pomyślałem sobie, że muszę zwiększyć tutaj obsadę, żeby to N O trzy się jednak utrzymywało, bo, bo no rośliny, jak widać, no rosną, bardzo ładnie rosną. A i jednak, jednak pożerają troszeczkę tych, tych, tych składników odżywczych. <clears throat> Niekoniecznie, niekoniecznie żelaza, niekoniecznie właśnie e, potasu. No, jest ok. Na dzień dzisiejszy jest ok. Znowu tfu, tfu, wypluć te słowa, kurna. E, jednak muszę słuchać się waszych, waszych rad w komentarzach i, i nie wydziwiać. Jest dobrze nie ruszać. Nie ruszać, robić to, co robisz do tej pory, kurde.
Tak, czerwone główki przybyły w ilości sześciu sztuk. Widzę, jest pięć, nie wiem, gdzie jest szósta. Ale one są dopiero co wpuszczone, więc one są jeszcze przestraszone, jak, jak nie wiem, i e, no nie bardzo, nie bardzo takie żywotne, jak, jak to na te rodostomusy przystało. No dobra, no tyle z sześćdziesiątki. To jest yy, taki króciutki update'cik. E, przejdziemy do trzysta pięćdziesiąt, bo w trzysta pięćdziesiąt też się wydarzyły, jak co niektórzy już tam mogli zauważyć, bo wrzuciłem posta na YouTubie. Dobra, przechodzimy do trzysta pięćdziesiąt. trzysta pięćdziesiąt. E, tak, tarło. E, tutaj Wam wrzucę obraz w obrazie. E, pierwszy, pierwszy dzień, zdjęcia z pierwszego dnia, kiedy ikra była złożona. Teraz ta parka, która jest tutaj widoczna na, na pierwszym planie, ona już inkubuje ikrę, ikrę w, w pysku, więc już nie ma takiego zagrożenia, jak było, było dla, dla tej ikry. E, cały film kręcę od pierwszego dnia, e, ten, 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 te tarło tych e, moich mirabelek, więc złożę to w kupę już wtedy, jak będzie narybek pływał. Tam, znaczy mam taką nadzieję, że będzie pływał, że, że się wyklują i, i że będzie, odchowam parę sztuk. E, ale do tego, do tego chyba mi się <laughs> dobrała jeszcze jedna parka. Tutaj po prawej stronie, tu, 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 a która na razie się boczą ze sobą, tak samo po, po, podobne objawy. Znaczy <laughs> objawy to może nie, ale podobna, o właśnie, podobna sytuacja jest jak z tą parką, która właśnie teraz, teraz ma małe. A te oni się, <clears throat> samiec i samica też się przeganiały, tłukły się do momentu złożenia ikry, nie? Taka podobna jest sytuacja teraz z tymi, tymi dwoma rybami tutaj po prawej stronie. No i co jest w związku z tym? W związku z tym e, no, dochodzi do takich troszeczkę większych utarczek. E, dochodzi do tego, że, że te ryby mają trochę ograniczone, znaczy ta, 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 ta para, która ma teraz małe, trzyma w pysku, e, inkubuje ikrę, no ma trochę ograniczone pole <laughs> i pole manewru i, i obrony siebie, bo nie może kąsać, gryźć i tak dalej. Może ewentualnie popychać, a tak jak widać teraz, no tak normalnie kirysa by dziabnęły i kirys by odpłynął, a tak to one ewentualnie mogą tylko go popchnąć. <clears throat> No, a te się tu, jak widać, cały czas się tam droczą ze sobą. Prawdopodobnie to będzie druga para, która już, tak patrzyłem, u, u jednej z tych ryb, akurat, no tak, chyba u tej, albo u tej drugiej. To pokładełko jest już takie, takie też wyraźne i, i no, jest gotowa, po prostu dotarła też ryba. E, kirysek mały e, żyje sobie. Jeden, jedyny się odchował. Na razie no nie, nie będę robił teraz jakiejś takiej wielkiej podmiany, żeby tutaj nie robić szoku dla tych, <clears throat> dla tych moich mirabilisów. E, więc następnego tarła tych, tych sterbai nie będzie w tym tygodniu, ale, ale no, nawet mówię, aż tak mi mocno na tych sterbajach nie zależy. E, chociaż przydałoby się parę sztuk więcej. Może bym te pstre komuś e, oddał albo zamienił na, e, żeby tych po prostu jeden gatunek e, tych kirysów był e, w tym akwarium. E, Coś jeszcze z trzysta pięćdziesiątki? No raczej, raczej nie. trzysta pięćdziesiąt jest takie, wiecie, ono stoi stabilnie, nic tutaj nie trzeba robić i, i taki typowy low-tech e, obszarowy, gdzie, gdzie e, każda ingerencja może, znaczy no nie jest potrzebna żadna praktycznie ingerencja poza podmianą wody, no i ewentualnym jakimś tam zebraniem śmieci z, z tego, <laughs> z tego zbiornika. No to akurat teraz bardzo, bardzo ciekawe zachowanie tej drugiej parki, e, która, no mówię, to, to wygląda tak, jakby to były, to były bitwy dwóch samców, a to nie są bitwy dwóch, dwóch samców. To jest tak, takie, nie wiem, końskie zaloty kiedyś się mówiło. E, I, i tak samo było z tą parą, która inkubuje tą ikrę. No, się tłuką, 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 aż w pewnym momencie dochodzi do, do, do tarła i tyle. Dobra, nie męczę. Na koniec jeszcze Wam pokażę śmietnik. <laughs> E, tak, założyłem coś takiego, bo z tej sześćdziesiątki no rośliny, nie powiem, że tam wiadrami, ale, ale z każdej przycinki no parę tych, tych roślin wyrzucam i tak mi się trochę szkoda tego zrobiło, więc, więc jak widzicie na załączonym obrazku powstało coś takiego, czyli kamień i, i trochę śmieci, które miały, miały iść do śmieci. Dobra, tyle na dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia, do następnego razu. Trzymajcie się. Hej!